Cześć, w dniu dzisiejszym chciałem Wam pokazać, w jaki sposób można zamontować ogranicznik kąta otwarcia do zawiasu równoległego firmy Grass. Bierzemy zawias równoległy oraz ogranicznik kąta otwarcia, który wygląda w ten sposób, w formie blaszki wyprofilowanej z dwoma zębami od dołu oraz z haczykiem od górnej części. Ogranicznik ten będzie zamontowany w części ramienia, tutaj, wkładając go od środka. Bierzemy ogranicznik w taki sposób, żeby te zęby znajdowały się od strony dna puszki i wkładamy pod ramię. Mniej więcej w taki sposób. Teraz delikatnie puszkę składamy i dopychamy do środka ramienia ogranicznik, aż usłyszymy charakterystyczny klik. Ogranicznik jest zamontowany. Tutaj od góry widzimy jego przednią część. Po zamontowaniu zawias otwiera nam się na 85 stopni, a tak wygląda zawias bez ogranicznika.